Dwadzieścia dziewięć projektów zgłoszono do tegorocznej edycji konkursu Przystanek Sukces – Biznes w Szczecinie się opłaca. Jego celem było zaprezentowanie najciekawszych pomysłów biznesowych oraz zapewnienie odpowiednich instrumentów do przekształcenia ich w firmę. Gala finałowa tegorocznego konkursu odbyła się trzydziestego września w siedzibie Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości.
Przystanek Sukces to jest kolejna edycja pokazująca, że warto marzyć i warto spełniać swoje mm, pomysły. Przykłady takich nazwisk jak Jobs, Zuckerberg czy Warren Buffett to są wszystkie gwiazdy światowego biznesu, które zaczynały od drobnych, małych pomysłów.
Kapituła konkursu w kategorii Młodzież do osiemnastego roku życia przyznała nagrodę główną Alicji Szyszkowskiej. Uczennica Liceum Ogólnokształcącego numer dziewięć w Szczecinie została wyróżniona za projekt Cała miłość w zupach.
Myślę, że jest to pomysł dla współczesnych ludzi, którzy są głodni, mają bardzo mało czasu i przez to, że dużo pracują, e, brakuje im miejsc, w którym zjedzą szybko i smacznie. Pomyślałam, że zupa to będzie danie, które sprawdzi się dla, dla osób w każdej kategorii wiekowej. Jak dla nastolatków, dla ludzi koło dwudziestki, trzydziestki, także nie może nawet dla emerytów.
W kategorii powyżej osiemnastego roku życia zwyciężył projekt Hostel The Next Stop. Jego autorami byli Ada Krawczak, Wiktor Szostak, Artur Adamiak i Ewa J. Kwidzyńska. Swoją nagrodę specjalną przyznał także Bank Zachodni W B K Grupa Santander.
Ja już jestem uczestnikiem pięciu edycji e, Przystanku Sukces. E, w tym okresie wielu młodych, ambitnych, kreatywnych ludzi e, uczestniczyło i złożyło swoje projekty e, w tym konkursie. I z mojego doświadczenia wiem, że wielu z nich prowadzi w tej chwili własne biznesy, tak, czego oczywiście Bank Zachodni W B K do czego się przyczynił, tak, walnie udzielając pożyczek, kredytów, wspierając w, w rachunkach firmowych. Więc krótko mogę powiedzieć, biznes w Szczecinie się naprawdę opłaca, ale trzeba marzyć, trzeba chcieć, trzeba dążyć do celu i wtedy wszystko jest możliwe.
Wyróżnienie sponsora głównego otrzymała Agnieszka Wilczyńska za projekt Limfoterapia Centrum Terapeutyczno-Edukacyjne.
Chcielibyśmy Panią w tym biznesie pomóc go rozwijać, tak, i wręczamy kartę prepaidową doładowaną kwotą pięć tysięcy złotych. Mam nadzieję, że to wspomoże Pani biznes w dalszym rozwoju.
Moja produkcja jest to otwarcie nowoczesnego gabinetu fizjoterapeutycznego ukierunkowanego na terapię pacjentów głównie z dziedzin takich jak onkologia, jak chirurgia naczyniowa. Tych dziedzin, które są troszeczkę opuszczone, a potrzebujących jest bardzo dużo. Ja tu znalazłam swoje miejsce.
Tu znalazłam wsparcie od lekarzy, od pacjentów i dla nich chcę się realizować i rozwijać jeszcze dalej.
Organizatorami konkursu byli Polska Fundacja Przedsiębiorczości oraz Gmina Miasto Szczecin.
Biznes w Szczecinie się opłaca. Warto marzyć i warto realizować marzenie. Takie motto przewodnie towarzyszyło nam podczas tej edycji konkursu. Młodzi przedsiębiorcy, młode osoby, które chcą rozpocząć swoją działalność gospodarczą, marzą, przelewają te marzenia na papier w postaci biznesplanu, a następnie przystępują do realizacji. W Szczecinie na pewno się opłaci.